Cześć, witajcie moi drodzy. Chciałbym dla Was do zaprezentowania bitewkę na obiekcie 277 wykonaną w moim wykonaniu na mapie Charków. Jest to bitwa z losowaniem na dziewiątki i dziesiątki. W drużynie przeciwnej mamy 2 razy 60 TP, Badgera, Grilla 15 i E3. U nas w teamie mamy Grandwagna, jestem ja na obiekcie 277, Badger i dwie Jagoty. Ok. No to lecimy z tą bitewką. I oczywiście starałem się tutaj wykonać misję hartowana stal, gdzie miałem do odbicia albo do odbicia 12 tysięcy uszkodzeń, jeżeli dobrze pamiętam, <clears throat> i zadanych. No to się razem sumowało. No i zobaczcie na końcu, czy ta misja siadła, czy nie. I co robię ja? Ja jadę na pewno na pozycję G7 do miasta. Jako że jestem czołgiem ciężkim, stwierdziłem, że mam twardą wieżę, a tam są fajne wysepki. I oczywiście ta misja, ta bitwa jest <clears throat> prośbą z live'a przez widza jednego. <clears throat> Nie twierdziłem, że wyjdzie w ogóle ta bitwa, że będzie jakaś słabsza, ale wyszła nawet spoko. Przepraszam. No i co widzimy? 60 TP przyjechał. I spodziewałem się też tego drugiego. No i przyjechali wszyscy ciężkimi. Pierwszy strzał nietrafiony. Tutaj mierzę po garnku, ale no ciężko było wytrafić go. Mierzyłem w garnek, ale niestety nie trafiło. Tutaj mierzę E3, po czym wyjeżdża mi ten 60 TP. Znowu nie weszło. I stoję oczywiście za górką, wystawiam tylko wieżę po to, żeby do mnie strzelali i żebym sobie nabijał uszkodzenia zablokowane. I znowu nie weszło, pomimo że celowałem w garnek.
I tutaj chyba wejdzie uszkodzenie tylko krytyczne. Byłem zdziwiony. Wiedziałem, że mam tego obiekta 257 po swojej <clears throat> lewej stronie, ale stwierdziłem, że skupię się tutaj na tych dwóch 60 TP. Kolejny raz nie weszło. Mam już 2,5, 2250 uszkodzeń zablokowanych. Chciałem tą E-trójkę tam trafić, ale poleciało niestety budynek. Arta daje o sobie znać. Jakby inaczej. Tutaj w ogóle poleciało nie wiem gdzie. Celuję tam P3, ale nie weszło. Ten 60 TP cały czas wycofują się. Czekałem na dogodny moment. Był taki, ale nie oddałem strzału, nie wiem dlaczego. Oddałem dopiero, jak mnie arta ogłuszyła. Troszkę głupio z mojej strony. Nie chciałem użyć, nie miałem apteczki, żeby użyć. Czekałem, aż zejdzie mi ogłuszenie. No i widzę, że oni zaczęli ostro nawalać, ale dzięki temu mam zablokowane, które się niestety nie wliczyło. Strzeliłem w tą E-trójkę, weszło. Celuję w dolną płytę, nie weszło. Niestety. E-trójka też się odbija. Czekałem na 60 TP, że się wychyli. Przycelowałem, ale jednak nie weszło, nie wiem dlaczego. Znaczy mnie to zaskoczyło. E-trójka się wychyla. Celuję znowu w dolną płytę, weszło tym razem za 504. Fajnie nawet polosowało. I co robię dalej? Znowu celuję. Myślałem, że tutaj skończę tą E-trójkę, ale jednak nie. E-trójka o dziwo mnie trafia. Zobaczyłem, że ten 60 TP jest bokiem. Miałem nadzieję, że on się wychyli.
do mnie, w moją stronę, ale tego na razie nie robi. Poczekałem. Przez chwilę miałem opcję, żeby tam pojechać, ale stwierdziłem, że jednak nie jadę, bo wiedziałem, że on tam zginie raczej. No i stoję dalej tutaj w tym miejscu. Mamy 7-5 i tutaj robi 60 TP. Coś niesamowicie głupiego. Pokazał mi bok wieży, ja oczywiście oddałem strzał. I zobaczyłem, że ten Kranvagn niestety poległ. Oddaję strzał, nie weszło w ogóle. Nie wiem, czy to, gdzie to poleciało, przycelowane było, ale nie weszło. I w ten sposób mam już 6000 uszkodzeń zablokowanych, 2000 zadanych niecałe. I widzę, że lewa strona tam wygrywają i cisną do przodu dość. Po mojej prawej też 50 tam TP wygrał pojedynek i ma tam Badgera. Ciężki rywal. Ja tutaj chciałem znaleźć jakiś przestrzał może na 60 TP. Myślałem, że może gdzieś tu jest, ale pojawił się po mojej lewej stronie. I postanowiłem, że na niego wyjadę. Tylko wtedy, kiedy on się odwróci. Właśnie to zrobił i strzeliłem. <clears throat> Oddałem strzał, weszło. Zobaczyłem, że on ucieka i poczekałem, aż przeładuje. <clears throat> Przeładowałem sobie na spokojnie, skończyłem 60 TP. <clears throat> I tamten drugi 60 TP ustawił się za jego wrakiem i było mi ciężko w niego trafić. Tutaj niestety górka nie pomagała. Chciałem się tak ustawić, żeby on widział tylko moją wieżę. Oczywiście zablokowała wieża jego pocisk. I czekam na ten garnek albo czekam na jego bok. <clears throat> Wyjeżdża bokiem, niby jest na pomarańczowy, było przez chwilę na zielono, ale nie weszło. I zobaczyłem, że mam ostatni pocisk goldowy. Tutaj myślałem, że będzie przestrzał na jego bok wieży, bo odwracał wieżę, ale jednak zorientował się.
Chciałem go skończyć, ale no nie było mi to dane. W ogóle pocisk poleciał, nie wiem, gdzieś w bok. <clears throat> Pomimo że miałem celownik nawet przycelowany, mam 7,5 tysiąca uszkodzeń zablokowanych, w tym bodajże chyba dwa strzały też były zablokowane, które nie wliczyły się do tego wyniku. Celuję, weszło tylko krytyczne uszkodzenie. Jadę do przodu. Widzę, że skończyli tego 60 TP. <clears throat> I już myślałem, że będzie to wygrana na 100%, ponieważ jest 12-10. I cisłem sobie pewnie do przodu, żeby zrobić jeszcze jakiś damage. Pokazał się grill. <clears throat> Przepraszam, bo się zalagi, bo akurat zaczęło mnie lagować troszeczkę wtedy. Problem z FPS-em. Ale wraca, oddałem strzał na ślepo w grilla, miałem nadzieję, że weszło. Zauważyłem, że Badger pojawił się po mojej prawej stronie. Nie chciałem tutaj wyjechać pod Badgera, jak i pod grilla. Dostałem spota i zobaczyłem, co robi ten E75. Było to z jego strony bardzo głupie, ponieważ wyjechał i zginął. No i ja, żeby nie stać tutaj w miejscu, postanowiłem, że <clears throat> pojadę sobie tutaj. Chciałem zaskoczyć jakoś tego Badgera. Miałem nadzieję, że on pojedzie, bo zauważy, że jest kapowana baza, że nie będzie tam stał. Oczywiście ostrożnie się wychylam, patrzę, czy go tutaj nie ma. Dostałem spota. I zastanawiałem się, czy dostałem spota od Badgera, bo przejechał, czy dostałem spota od Grilla, który był gdzieś tutaj wcelowany. I widziałem, że Leopard PTA kampuje. Chciałem do niego dołączyć, ale zauważyłem, że teraz, że właśnie Grill go kończy.
No i cisnę tutaj. Chciałem się wychylić, oddać strzał w grilla. I bałem się, ten Badger nadal tam gdzieś stoi. Więc skierowałem lufę w jego stronę. Ale Badger pojawił się po mojej lewej stronie. Oddałem strzał tutaj taki. Mogłem po prostu nie strzelać. I zorientowałem się, że zostałem tylko ja i Arta. Arta nie była mi w stanie pomóc za bardzo. I po prostu uciekłem tutaj. Chciałem, żeby myśleli, że wyjadę tamtędy pod nich, ale pojechałem sobie tutaj, w to miejsce. I nie spodziewałem się tutaj kompletnie tego grilla. Myślałem, że on będzie tam jechał po mnie. Zauważcie, że misja wpadła. Kończę sobie na spokojnie grilla. Myślałem, że Badger wyjedzie mi z tej strony, więc chciałem zawrócić. No i nie spodziewałem się też tego Badgera tutaj, w tym miejscu. Oddałem w niego jeden strzał. Mam 3900 uszkodzeń zadanych. Tutaj po prostu spanikowałem, nie wiedziałem, co mam zrobić, no i niestety zginąłem. No i tak. Mam 3900 uszkodzeń zadanych, 7980 zablokowanych i 1750 po asyście. I zobaczymy sobie tą bitewkę do końca, ponieważ moja arta pomyślała i zaczęła uciekać przed tym Badgerem. <clears throat> Zostały półtorej minuty. Zostało minuta 50 do końca bitwy. <clears throat> No ja tam oczywiście na live'ie musiałem powiedzieć swoje po prostu, bo tak się wkurzyłem, że to nie wyszło. No ale cóż, bywa i tak. No i ta arta po prostu tutaj pojechała i Badger raczej nie będzie w stanie jej złapać. I bitewka skończy się remisem. Tylko dlatego, że ta arta uciekła. Może ja to trochę przewinę do przodu. Tutaj już mamy 20, 25 sekund. 4, 5, 3. No i bitewka kończy się remisem. No i co?
Popełniłem dużo błędów, to na pewno. Ale i tak się cieszyłem, bo wbiłem sobie misję. Szkoda, że na poziomie pierwszym, czyli nie z wyróżnieniem, czyli standardowe zrobienie misji. No i to. To była taka krótka bitewka z mojej strony. Dzięki za dzisiaj. Zapraszam na live'y. No i co? Trzymajcie się. Cześć.